Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w kolejnym odcinku programu dwa w jednym, dwa w jednym, Włodek Markowicz i Karol Paciorek. Byłem na kołku, byłem.
Wiem, że byłeś na kołku. Opowiadaj, bo pierwszy temat, jaki sobie ustaliliśmy, to jest opowieść Włodka, bardzo szerokim nurtem płynąca o tym, jak na kołku było i czy dużo gimbazy.
Dobrze, więc tak.
Słucham.
Yy, owszem, gimbazy nie brakowało. Yy, Brakowało mi orzeszków w tej karmelowej, nie, nie było.
A nie było? Nie.
Strefa gastronomiczna bardzo uboga, proszę pana, bardzo uboga.
Bardzo uboga strefa. Co było w strefie gastronomicznej?
Nie było azjatyckiego jedzenia takiego jak lubiłem. Troszkę mniej hipsterowo było w tym roku.
Uuu.
Albo stałem w złym miejscu, bardzo to możliwe, ale koncert Trebe mi się kompletnie nie podobał.
Albo? <gasps> Co?
Był bardzo...
Właśnie. Proszę, tak.
Był bardzo źle nagłośniony. Albo mi się tak wydawało, najprawdopodobniej dlatego, że z pewnie godziny na godzinę zostali przeniesieni ze sceny mniejszej na tą główną. Mam taki problem. Misia z Trebe ma fantastyczny głos i życzę jej jak najlepiej i wiem, że jej kariera się potoczy o tak.
Jest.
Natomiast jej zespół trochę mnie martwi.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj. Włodek tutaj próbuje to ubrać w ładne słowa, ale kiedy ja rozmawiałem z nim po kołku, mówi: stary, ale Trebe to jest, że wokalistka to spoko, ale że goście się mylili na tych bębnach i teraz nie używa i tutaj złagodzonej wersji mówiąc, że troszkę im coś nie wyszło i że byli spięci, przeniesieni na drugą scenę, tylko że dali słaby bardzo koncert, że wokalistka fajnie, ale że zespół do kitu, ale to bardzo dobrze, bo Polska królem narodów.
Wiesz co? Wiem. Trebe jest fajną muzyką do słuchania na płycie. Natomiast wydaje mi się, że trochę to nie pasuje do takich koncertów na ogromnych stage'ach, dlatego pewnie mieli zagrać na mniejszej scenie i nie wiem, czy to było takim mega dobrym pomysłem przeniesienie ich na główną scenę. E, w związku z tym właśnie, bo Wu-Tang Clan się opóźnił, zagrał pierwszej w nocy dopiero.
Jest. Jest.
E, na szczęście nie czekałem na Wu-Tang Clan, więc przyszedłem do domu.
Ale Wu-Tang słyszałem, że kozacki.
Ale poszedłem do domu, więc mnie to jakoś tak nie bardzo.
Nie, no jasne, no wiem, no bo wtedy już dzieci idą do domu.
Florence Magic. Myślę, że wszystkim się spodobało. Wiesz, to, to był koncert, który się nie mógł nie podobać. Super atmosfera, super relacja z publicznością, super zagrany i super zaśpiewany koncert. Posypywała brokatem ludzi, biegała. Nie, zupełnie szczerze, wiesz, jak masz gwiazdę typu Rihanna na Openerze, to to widać, że to jest taka bardziej gwiazdeczka.
No. Mhm.
Natomiast Florence zapracowała, żeby być tam, gdzie jest.
Mhm.
Rasluta niezmiennie mi się podobał.
I ty nie masz hajsu, o co za rzecz? Co?
Nie śmiej się z Rasluty. Może on ma po prostu przejścia, <laughs> kiedyś był rozbitkiem na wyspie.
<laughs>
Dalej jesteśmy w temacie koncertów, tym razem Doda zagrała koncert w Klwowie.
Klwowie to jest taki mniejszy Lwów.
Lwów w każdym razie. To był koncert na święto papryki.
To już się bardzo dobrze rozkręca. Dobrze nie paprykarza.
Na... Papryka o w Szczecinie.
<laughs> Święto papryka. Święto paprykarza wszyscy.
I Doda po raz pierwszy na swoim koncercie się rozpłakała.
Tak napisała przynajmniej i jest bardzo wiele zdjęć, które ilustrują to wielkie wydarzenie, ponieważ było tak fantastycznie ponoć w tym Klwowie, o którym nigdy nie słyszałem i wy pewnie też nie, ale to jest in plus.
To, to, że było fantastycznie, to być może.
To było oczywiste.
Chodzi o to, że grupka fanów Dody z doda music kropka com i wywiesili taki wielki transparent, na który zrzucili się wszyscy. I Doda tam stary zobaczyła ten transparent z góry i powiedziała: Jezus Maria, jaki piękny i się rozpłakała. Proszę bardzo.
Ja mam dysonans z Dodą.
Można mieć fajnych fanów?
Z jednej strony szanuję ją za to, że ona jest artystką, która jeździ po różnych miejscowościach, takich jak Klwów.
Klubu.
Tam gra pełny repertuar, przy pełnej scenie, z całymi światłami, z wszystkim, co by zagrała, nie wiem, w Warszawie na Torwarze, to to samo gra w Klwowie. I to jest super, i to jest mega. Natomiast Doda jest Dodą, no nie? No nadal to jest takie plastikowo-fafluśne i to jest jedynie ten minus, aczkolwiek wolę to niż inwazję disco polo, która nadchodzi, cały czas atakuje bardzo mocno polskie sceny i wszystkie festyny są obstawione.
Fafluśne.
Dlatego okej.
Odnośnie grania w takich małych miejscowościach, przypomniało mi się, jak e, obok mojej rodzinnej miejscowości, czyli Ropczyce, tam jest Sędziszów Małopolski, Doda tam grała kiedyś koncert, ja ci chyba to nawet kiedyś mówiłem.
A, tak mówiłeś.
Sędziszów obeszła taka wielka plota, że Doda przyjeżdża do Sędziszowa, żeby zobaczyć, jak się bawią wieśniaki. Wszyscy o tym wiedzieli, wszyscy o tym mówili, wszyscy idąc na ten koncert wiedzieli o tym.
Tak.
Cały rejon o tym wiedział. To musiało dojść do menadżera Dody, pewnie do samej Dody zresztą też. I zaraz przed samym koncertem menadżer Dody wyszedł na scenę i powiedział: chcielibyśmy ukrócić wszystkie te bezsensowne aluzje, że Doda przyjechała tutaj, żeby... I on chyba nie powiedział tego wprost, powiedział, że Doda przyjechała tutaj, żeby dać świetny koncert, żeby się bawić razem z wami, więc powitajcie ją gorąco. <laughs> Dalej w temacie koncertów Roger Waters już we wtorek zagra w Warszawie jedyny w Polsce koncert. W związku z tym wszyscy fani Pink Floyd zjeżdżają się do stolicy, ale to jeszcze nie wszystko.
Roger Waters, żeby wykonać Another Brick in the Wall Part two, potrzebuje chórków, dzieciaków, które będą śpiewać We Don't Need No Education.
Zimbabwe.
I bierze te dzieciaki z różnych małych miejscowości i w Polsce też będzie taka grupka.
Będzie to grupka dzieci z Rudzienic i oni się przygotowują już od tygodni, a zaraz przed samym koncertem będą mieli próbę generalną z samym Rogerem Watersem.
Tak. I teraz wyobraźcie sobie miny ich tatusiów albo tam dziadków, jakich będą przyprowadzać te dzieciaki, tak chodź, idź.
W sensie, ale... Tak, ale wiesz, dzieciaki podejdą i powiedzą, ale czy ja nie mógłbym śpiewać z Miley Cyrus a, albo z Justinem Bieberem?
Albo z Keshą.
I teraz najciekawsza część tego odcinka, czyli plagiaty. Sara Bareilles i Katy Perry. Czy one mają coś wspólnego?
Mogą mieć coś wspólnego.
Katy Perry z nową piosenką Roar jakoś bardzo dziwnie przypomina Sara Bareilles z piosenką Brave.
No właśnie.
Wszyscy internauci już, już to milion razy zauważyli.
Problem z tymi piosenkami jest taki, że może na początku faktycznie są podobne, refreny nie są identyczne, natomiast one się obie chyba obijają o taki jeden podstawowy problem, że to są takie proste piosenki, takie ta la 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 la.
Tak. No, to są proste piosenki. Właśnie ja mam... Ja mam do powiedzenia tylko tyle, że jeśli mówimy o plagiacie piosenek typu C, A, G, C i do tego wokal jest ta da da ta ta da da.
To to nie jest plagiat, bo te wszystkie kawałki brzmią tak samo.
Ja jestem pewien, że gdzieś w całej bibliotece muzycznej całego świata znajdziemy jeszcze pięć dokładnie takich samych utworów, bo jednak jeśli robisz bardzo proste piosenki, to jest bardzo trudno się nie powtórzyć co ileś lat, co dekadę, czy co, co po prostu no to styl, dokładnie to samo.
Jest.
Różni się może tylko rytmiką, aranżem, ale jednak w większości to są te same akordy.
Naprawdę.
Katy Perry, okej, spoko, muzyka się kończy, to już wiemy. Ale muzyka na żywo się nie kończy, jeżeli idzie o Orange Warsaw Festival.
Dokładnie tak, uwaga. Edycja dwa tysiące czternaście i tutaj macie pewne zadanie do wykonania.
Pod spodem macie link, dzięki któremu przeniesiecie się na stronę, na której możecie wypisać artystów, których chcielibyście zobaczyć na O W F-ie w przyszłym roku.
Tak.
I to jest bardzo fajne nie tylko po to, że może ktoś tam na górze, taki Piotr Metz siedzi w takim wielkim dębowym biurku i przychodzą mu te maile.
Mhm.
Pip. Nie, System of a Down się nie pojawi.
Znaczy...
Pip. Tupac nie żyje. Pip. Beyoncé była w tym roku. Baran.
Gość nie patrzył. W każdym razie do wygrania są nagrody, zajrzyjcie. Każdą z waszych propozycji możecie odpowiednio uargumentować i te najciekawsze zostaną nagrodzone.
Można wygrać słuchafony?
Ty kogoś poleć i ja kogoś polecę.
Nie ma żadnego problemu. Dave Matthews Band oczywiście. Ja na każdy festiwal piszę to samo.
Przecież to nie, nie przyjedzie.
Wiem, że nie przyjedzie, ale mam nadzieję, że przyjedzie. Jestem jak małe dziecko.
No ja bym bardzo chciał Miley Cyrus. Dajcie znać, kogo byście chcieli widzieć na Orange Warsaw Festival dwa tysiące czternaście.
Yes.
A my tymczasem Państwu dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek, który już za tydzień na orange music kropka p l.
To był Włodek Markowicz.
A to był gość specjalny, Karol Paciorek.
<laughs> Trzymajcie się, papa. I bądźcie zmiksowani dwa w jednym.
Eee.